Dziś opowiemy Wam o częstym problemie, z jakim zwracają się do nas opiekunowie swoich zwierząt. Mianowicie skupimy się na kąpieli psa, który boi się wody. Kąpiel psa jest stresującym wydarzeniem zarówno dla właścicieli, jak i psów. Zwierzaki nie chcą się kąpać, a próba umieszczenia ich w wannie lub pod prysznicem wywołuje ogromny stres. Jednak musimy pamiętać, że kąpiel jest niezwykle ważna, a pielęgnacja sierści jest kluczowym elementem higieny psa. Zastanawiasz się, dlaczego Twój pies nie chce się kąpać, a wizyta pod prysznicem jest dla niego stresująca? Po pierwsze, znajduje się w ograniczonej przestrzeni. Brodzik, wanna czy przebywanie w samej łazience zmniejsza jego poczucie bezpieczeństwa. Dla niektórych psiaków same głośne dźwięki lecącej wody mogą być już nieprzyjemne. Do tego polewanie dużą ilością wody, dotykanie psa w miejsca, które niekoniecznie lubi, np. głowa czy łapy, a także nieznane zapachy produktów myjących. Kąpiel nie musi być dla Was wielkim wyzwaniem i stresującym wydarzeniem. Jak zatem oswoić psa z wodą i przekonać go, że kąpiel nie jest taka straszna? Pierwszy krok to zachęcenie psa do wejścia do wanny, brodzika czy innego miejsca, w którym będziemy go kąpać. Przed kąpielą przygotujcie ulubione przysmaki waszego zwierzaka, a także zabawkę i matę, którą rozłożycie na podłożu, aby uchronić psa przed ewentualnym poślizgnięciem. Zamiast maty możecie użyć ulubionego kocyka lub ręcznika waszego pupila, dzięki któremu poczuje się bezpieczniej. Większość psów uwielbia kontakt z wodą, jednak nie wszystkie. Masz wszystko gotowe? Czas na oswojenie psa z brodzikiem. Wykorzystamy do tego system nagradzania. Chcemy, żeby kąpiel kojarzyła się z czymś przyjemnym. Zaczniemy od metody małych kroczków, czyli staramy się zachęcić naszego psiaka do wejścia do łazienki za pomocą smakołyków. I tak za każdy samodzielny krok w stronę prysznica nagradzamy przysmakami. Kolejny etap to rozrzucenie przysmaków przy lekko puszczonej wodzie. Zaczynamy od małego i cichego strumienia, aby stopniowo przyzwyczaić psa do dźwięku wody. Jeżeli pies zaakceptował brodzik, widzimy, że nie jest bardzo zestresowany i nie boi się, odkręcamy strumień mocniej. Najlepiej letnią, nie za zimną i nie za gorącą wodę. Jeśli jednak wasz pupil stresuje się przy wcześniejszym etapie, kiedy strumień wody jest lekko puszczony, poświęćcie mu więcej czasu. Pamiętajcie, że przechodzimy do następnego etapu przyzwyczajania psa do kąpieli tylko wtedy, jeśli przy wcześniejszym etapie pies nie wysyła oznak stresu i zjada wszystkie smaczki. Wannę wypełniamy maksymalnie do poziomu łapek. Jeśli mamy brodzik, możemy przejść do oswajania.
Rozpoczynamy od przyzwyczajania psa do wody i naszego dotyku. Zwilżoną ręką dotykamy grzbietu, przednich i tylnych łap i powoli reszty ciała. Jeśli pies pozwala nam na dotyk i jest spokojny, nagradzamy go smakołykiem. Następnie moczymy brzuszek i powoli polewamy ciało. Zwracamy uwagę na zachowanie psa. Ponownie, jeśli nie jest gotowy na polewanie kolejnych partii, skupiamy się na obecnym etapie i ćwiczymy jego zachowanie. Jeśli stresuje się przy polewaniu całego ciała, zostajemy przy momencie moczenia łapek i nagradzania go. Do momentu, w którym pies będzie czuł się komfortowo. Kiedy pies dalej się stresuje, zatrzymaj się na tym etapie i staraj się powtarzać te treningi przygotowujące do kąpieli jak najczęściej. W taki sposób przyzwyczajamy do wody nie tylko szczeniaki, ale także dorosłe psy, które boją się kąpieli. Staramy się stopniowo przekraczać granice psa. Wtedy, kiedy czujesz, że Twój pies jest już gotowy na kąpiel, przechodzimy do mycia całego psa. Nasza Lara jest już gotowa do kąpieli, dlatego pokażemy Wam teraz, jak prawidłowo wykąpać psiaka. Pamiętaj także, aby przed rozpoczęciem oswajania psa i samej kąpieli porządnie go wyczesać. Wypełnij wannę wodą i upewnij się, że jej temperatura jest odpowiednia. Jeśli masz prysznic, zaprowadź psa. Do kąpieli psa używamy tylko i wyłącznie preparatów dla psów. Kiedy sierść Twojego pupila jest już odpowiednio zwilżona, zacznij nakładać szampon delikatnie masując po sierści psa. Pamiętaj o nawilżaniu miejsc także trudno dostępnych, jak pysk, brzuch, w pachwinach i pachy. Nie zapominajmy też o uszach i uważajmy, aby woda i szampon nie dostały się do oczu. W końcu nikt nie lubi mieć zamydlonych oczu. Następnie pozostaw szampon na sierści przez przynajmniej kilka minut. My poczekamy tak około 5 minut. Taki czas jest zalecany dla naszego preparatu. Przy kąpieli sprawdź na etykiecie, ile czasu powinieneś pozostawić szampon, gdyż w przypadku szamponów dermatologicznych może być to nawet i 15 minut. W tym wolnym czasie nagradzaj psa smakołykami i staraj się zapewnić przyjazną atmosferę. Głaszcz go i uspokajaj głosem. Czas na spłukanie wody z psiaka. Podobnie uważamy na oczy i uszy. Możemy polewać wodą bezpośrednio z słuchawki, lekkim strumieniem lub za pomocą kubeczka. Na sam koniec nagradzamy psa jeszcze raz smakołykiem i wyciągamy z wanny. Ostatnim krokiem prawidłowej higieny sierści psa jest wysuszenie jego sierści. Możemy użyć ręcznika lub suszarki. Ważne, aby suszarkę trzymać na odległości około 20 cm i ustawić na średnią temperaturę. Jeśli jednak Twój pies nie lubi głośnych dźwięków, wybierz ręcznik. Dokładnie wytrzyj całe ciało, a szczególną uwagę poświęć uszom. Zalegana woda w uszach może nieść ze sobą ryzyko wystąpienia infekcji niebezpiecznych dla zdrowia psa.
Kiedy sierść psiaka jest już sucha, zacznij go dokładnie wyczesywać. Więcej o szamponach dla psów przeczytasz na naszej stronie www.zooart.com.pl. Znajdziesz tam masę produktów i z pewnością wybierzesz coś dla swojego pupila. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górze i zasubskrybuj nasz kanał. Więcej porad już wkrótce.